Chyba będę musiał się pogodzić z tym, że to będzie najnudniejszy vlog na świecie. To idzie kompletnie nie po mojej myśli. Po pierwsze zaczął padać taki deszcz, nie da się chodzić, a że wziąłem sobie tylko jedne buty i są to Vansy, to już mi przemokły. Póki co siedzę w Galerii Krakowskiej i się nudzę i se łażę.
Uważam, że Polacy. Dobrze trafiłem?
Znalazłem właśnie plac zabaw dla minimalistów. To najdziwniejszy list miłosny, jaki w życiu widziałem.
Nie, naleśniki.
Tylko naleśniki.
Znajduję się w krakowskim Muzeum Gier Wideo i Arcade i jest tego tutaj naprawdę, naprawdę dużo i są to automaty naprawdę wysokiej jakości, takie, których w życiu nie widziałem. I jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony.